ALFA Paweł Porębski prowadzi działalność, w której przedmiotem jest handel artykułami technicznymi i przemysłowymi oraz dostarczanie kompleksowych rozwiązań z zakresu wsparcia technicznego. Oferta firmy skierowana jest do małych i średnich przedsiębiorstw oraz dużych podmiotów przemysłowych z różnych sektorów rynku. W swojej ofercie posiadamy zimeringi, o-ringi, pierścienie uszczelniające do hydrauliki siłowej, pneumatyki, sznury, szczeliwa, opaski, obejmy, podkładki, segery, uszczelnienia motoryzacyjne, autofren, Corteco. Firma prowadzi szeroko rozwiniętą sprzedaż produktów Loctite, Teroson, które mają zastosowanie zarówno w przemyśle, motoryzacji, jak i w życiu codziennym. Do produktów tych należą wysokiej klasy kleje, uszczelniacze, płynne uszczelki, smary, odtłuszczacze. Zapewniamy doradztwo techniczne w zakresie stosowania środków Loctite, Teroson. Za główny cel prowadzonej przez siebie polityki właściciel firmy stawia wysoką jakość produktów oraz obsługi klientów, a także znajomość i rozpoznawanie marki na rynku. Dąży do zwiększenia obrotów poprzez profesjonalną obsługę oraz promowanie przedsiębiorstwa o stabilnej pozycji rynkowej, które w sposób dynamiczny reaguje na potrzeby i życzenia swoich klientów.